Drony, które kupiła Litwa, trafią na ukraiński front, ale to o wiele za mało, by skutecznie odpierać rosyjską agresję, informuje doradca prezydenta Zełenskiego i szczegółowo wylicza najpilniejsze potrzeby ukraińskiej armii.
1000 haubic kalibru 155 mm, 300 wieloprowadnicowych wyrzutni rakiet, 500 czołgów, 1000 transporterów opancerzonych i 1000 dronów.
Dostawy broni miały być jednym z tematów spotkania prezydenta Macrona, kanclerza Scholza i premiera Włoch z Wołodymyrem Zełenskim w Kijowie, o którym informowały media. Ale Pałac Elizejski zaprzeczył, by taką wizytę planowano. Kanclerz Niemiec również powiedział, że wybierze się do Kijowa tylko wtedy, gdy będzie miał coś konkretnego do zakomunikowania.
Niemcy nie chcą tak naprawdę, bo nie mówię o słowach, tylko mówię o czynach, wspierać Ukrainy, jeśli chodzi o zwłaszcza dostawy ciężkiego uzbrojenia.
Jak zauważa Bild, zmodernizowane bojowe wozy piechoty Marder mogłyby zostać natychmiast dostarczone Ukrainie, ale brakuje decyzji kanclerza. Co więcej, Der Spiegel informuje, że Berlin nie wyraził nawet zgody na to, by Hiszpania przekazała broniącej się Ukrainie 40 czołgów Leopard wyprodukowanych w Niemczech. Jednocześnie dziennik komentuje niezrozumiałą politykę rządu.
Obserwujemy więc w tej wojnie paradoks. Agresor spotyka się z większym zrozumieniem ze strony wielu Niemców, mniej lub bardziej ukrytym niż ofiara.
Zarówno Francja, jak i Niemcy, gdyby od początku wojny zachowywały się chociażby tak samo, albo przynajmniej w połowie jak Polska, dzisiaj bylibyśmy w całkiem innym miejscu.
Rozbijanie jedności krajów sojuszniczych w sprawie pomocy dla Ukrainy to wsparcie dla Putina, ocenia prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński.
Moskwa chce wywołać chaos na naszym kontynencie i wprowadzić Europę w potężny, wielowymiarowy kryzys.
Koordynacja działań na rzecz przyznania Ukrainie statusu kandydata do członkostwa w Unii Europejskiej była tematem telekonferencji prezydentów Andrzeja Dudy, Zuzanny Czaputowej i Wołodymyra Zełenskiego. Anna Waśkiewicz, Panorama.